Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kiedy aniołowie odeszli od nich do nieba, pasterze mówili nawzajem do siebie: pójdźmy do Betlejem i zobaczmy, co się tam zdarzyło i o czym nam Pan oznajmił. Udali się też z pośpiechem i znaleźli Maryję, Józefa i niemowlę leżące w żłobie. Kiedy je ujrzeli, opowiedzieli o tym, co im zostało objawione o tym dziecięciu. A wszyscy, którzy to słyszeli, dziwili się temu, co im pasterze opowiadali. Lecz Maryja zachowywała wszystkie te sprawy i rozważała je w swoim sercu. A pasterze wrócili, wielbiąc Boga i wysławiając Boga za wszystko, co słyszeli i widzieli, jak im to było powiedziane. Drodzy słuchacze Bożego Słowa, oto uroczystość Bożego Narodzenia, pewnie już któraś w naszym życiu. Skończył się wreszcie czas naszych gorączkowych przygotowań, pieczenia placków, sprzątania czy zakupów. Widać dzisiaj wszędzie pięknie ustrojone choinki, widać śmiejące się do nich dzieci, pewnie już i prezenty rozdane. Jeszcze SMS-y jak bumerang przychodzą i łączą nas z tymi, którzy nam dobrze życzą. I program telewizyjny, tak jak ten świąteczny. I właściwie jakby czas się zatrzymał. Nikt już nigdzie się nie śpieszy. Jakby świat stał się inny. Odmienił się właśnie przez to narodzenie Bożego Dziecięcia. W wigorze jednak tych wszystkich spraw, tych wszystkich przygotowań, w tym przedświątecznym zabieganiu mogło się zdarzyć, że ktoś tak naprawdę zapomniał, dlaczego te wszystkie przygotowania. Chciejmy spojrzeć głęboko bardzo do dziecięcego żłóbka. Chciejmy bardzo głęboko spojrzeć, zajrzeć do betlejemskiej szopki i odnaleźć tam Jezusa. Wpatrując się bardzo mocno w Jego twarz, w twarz dziecka, chciejmy odnaleźć w Nim nasze sprawy, nasze czyny, nasze myśli, nasze intencje, nasze gesty, nasze cele, do których dążymy. To jest nasza codzienność, codzienność naszych spraw. Z jednej strony Bogu bliskich, a z drugiej strony od Boga dalekich.
Myślę, że trzeba nam w to kolejne życiowe nasze Boże Narodzenie zatroszczyć się i pomyśleć o tym świecie, ale w tym świecie pomyśleć o tych rzeczach najprostszych. Nie oglądajmy, kochani, Bożego Narodzenia, ale chciejmy to Boże Narodzenie jak najlepiej, jak najbardziej przeżyć. Przeżyjmy więc Boże Narodzenie, to znaczy zatroszczymy się w naszym życiu o te rzeczy bardzo proste. Zatroszczymy się. Popatrzcie, kochani, że wśród wszystkich religii tylko w chrześcijaństwie dziecko odgrywa tak wielką rolę. Ani Budda, ani Mahomet, ani Konfucjusz nie poświęcili dziecku tyle uwagi, ile Jezus właśnie stając się dzieckiem. Postawił dziecko pośród uczonych i powiedział: narodziłem się w stajni, abyście wy nauczyli się ode mnie prostoty, abyście wy nauczyli się ode mnie ufności, abyście nauczyli się ode mnie szczerości. A więc pójdźmy do Betlejem, idźmy do Jezusa, idźmy do Maryi, idźmy i odnajmy tam Dzieciątko Jezus. Pójdźmy i odkryjmy w sobie to, co w nas najlepsze. Spróbujmy odgrzebać w sobie te wartości duchowe, dziecięctwo, ufność, bezinteresowność, prostotę spojrzenia na drugiego człowieka. Chciałoby się dzisiaj, wpatrując się w to Boże Narodzenie, w to Boże Dziecię, chciałoby się prosić każdego, uchylając przed nim swojej twarzy: nie lękajmy się być dziećmi, nie lękajmy się stać dzieckiem. Nie obserwujmy tylko Bożego Narodzenia, ale stańmy się właśnie dziećmi przy tym dziecku. Popatrzmy dziecku w oczy, popatrzmy i uczmy się od niego, co to znaczy być dzieckiem. Często się niepokoimy, często boimy się przyszłości, często my dorośli kalkulujemy, jak się to wszystko odłoży, jak się to wszystko ułoży. A potrzeba właśnie tylko w tę dzisiejszą noc, w tę uroczystość Bożego Narodzenia chcieć stać się dzieckiem. Bo często zapominamy o tym na co dzień, że przecież Pan Bóg jest sprawcą naszego chcenia, działania. Pan Bóg jest tym, w rękach którego tańczymy całe nasze życie. Często wydaje się nam, że gdzieś, może sami, samotnie, dźwigamy ciężar codzienności na swoich barkach, zapominając, że przecież przeszedł całe nasze ludzkie życie Syn Boży Jezus Chrystus. I abyśmy potrafili ten taniec naszego życia tańczyć z krokami Bożej Opatrzności. Tak naprawdę Pan Bóg chciałby w tym tańcu naszego życia widzieć swoją własną wolę. Tak naprawdę w tym tańcu naszego życia wystarczy tylko wsłuchiwać się w ten Boży rytm, w tę Bożą melodię. Wystarczy tylko żyć Bożymi przykazaniami i wtedy nie będziemy Panu Bogu stawiać pytania dlaczego. Wtedy to nasze życie będziemy tańczyć w ramionach Bożej Opatrzności. Jak ktoś pięknie powiedział kiedyś, wystarczy tylko przyjmować tę Bożą muzykę, ten Boży rytm, tę Bożą wolę i być żywym, lekkim, wyrozumiałym w tym tańcu naszego życia. A że jak to w tańcu może się zdarzyć, że ktoś mnie nadepnie, ktoś mnie popchnie, ktoś się o mnie otrze. To tak może być w naszym życiu, że możemy doświadczyć właśnie takiego życiowego trudu, życiowego doświadczenia. Ale jeżeli tańczymy taniec naszego życia w rękach Bożej Opatrzności, kiedy będziemy pamiętali, że taniec życia tańczymy zgodnie z Bożym prawem, to wtedy te trudy codzienności nie będą straszne. Odkryjemy wtedy, że w tym zamiarze Bożych zamiarów wobec nas, to, co Boże Dziecię nam proponuje, tak naprawdę to, na co Boże Dziecię nam pozwala, tak naprawdę harmonizuje z tym, co nosimy w naszym sercu, z tym, co nosimy w naszej duszy, z tym, co chcielibyśmy, żeby w naszym życiu miało miejsce. Moi drodzy, kiedy dzisiaj wzajemnie składamy sobie życzenia, pozwólcie, że także dołożę nasze. Niech to Boże Narodzenie utrwali w naszych sercach to przekonanie, że oto Bóg przychodzi do nas w tajemnicy swojej miłości, w tajemnicy swojego Syna. Niech Pan Bóg pomnoży miłość do drugiego człowieka. Niech Pan Bóg umocni naszą nadzieję na nasze trudne tu i teraz. Niech Boże Dziecię nam wszystkim w tym codziennym tańcu życia, niech Boże Dziecię nam błogosławi. Szczęść Boże.